Podpisano porozumienie. Co dalej? Bielsk Podlaski został liderem. Duże, duża odpowiedzialność, duża praca.
Tak, to, to, to prawda, że duża odpowiedzialność, ponieważ już nie tylko odpowiedzialność za dwudziestu kilku tysięcy mieszkających w Bielsku, ale za sto czterdzieści dwa tysiące osób zamieszkujących na terenie trzech powiatów: bielskiego, hajnowskiego, siemiatyckiego i w dwóch gminach powiatu białostockiego. E, oczywiście e, będzie to wymagało od nas no, zwiększonej pracy, no niemniej jednak, jeżeli byśmy spojrzeli na mapę, to Bielsk Podlaski jest największym ośrodkiem na tym terenie, więc jakby oczywistym było to, że mogliśmy pretendować do tego, żeby takim liderem być. Wcześniej była propozycja, żeby tym liderem był powiat hajnowski i tak na początku właśnie było. Niemniej jednak w związku z tym, że przepisy się nieco zmieniły, powiaty nie mogą być liderami, nie udało się utworzyć związku powiatowo-gminnego. Myślę, że przede wszystkim chodziło o to, że trzeba byłoby na taki związek płacić składki, a tych pieniędzy samorządy za dużo nie mają, więc partnerstwo jest taką formą, można by tak powiedzieć, najtańszą drogą w utrzymaniu. To też ja wspominałem na spotkaniach z członkami partnerstwa, że jeżeli mamy zostać tym liderem, to będziemy się liczyli z tym, że to jest dodatkowa praca, ale dodatkowych pracowników to też trzeba z czegoś opłacić. To, to nie jest tak, że burmistrz zatrudni i da obowiązki dotyczące innych, innych samorządów, bo po prostu ustawa o samorządzie na to nie, nie pozwala, także znaleźliśmy taką formułę, że zlecimy tą pracę na zewnątrz, oczywiście będziemy to koordynowali, a każdy samorząd proporcjonalnie będzie ponosił koszty funkcjonowania tego całego przedsięwzięcia. Co dalej? No, przed nami pierwsze zadanie, spotkanie z pozostałymi partnerstwami, żeby spróbować się dogadać co do podziału środków, bo jak wszyscy dobrze wiemy, że jest dwadzieścia milionów euro na całe województwo. Są cztery partnerstwa. Ktoś powie matematycznie każdemu po pięć milionów, tylko że ja i tutaj starosta hajnowski, bo żeśmy strategię swoją ustalali, więc jesteśmy najwięksi, mamy najwięcej mieszkańców, mamy największą powierzchnię, mamy najwięcej samorządów, więc taki podział, że Bielsko, nie, Partnerstwo Południowo-Wschodniego Podlasia dostanie tyle samo pieniędzy, co Partnerstwo Wysokomazowieckie, w którym jest sześć podmiotów, no to jest to w naszej ocenie bardzo, bardzo niesprawiedliwe. Dlatego też będziemy chcieli zaproponować takie rozwiązanie, które pokaże na podstawie różnych kryteriów, że dwa partnerstwa większe, czyli to nasze Południowo-Wschodniego Podlasia i partnerstwo augustowsko-bielżańskie i powinny dostać więcej pieniędzy, natomiast partnerstwo kolneńskie i wysokomazowieckie tych pieniędzy mniej. No niemniej jednak nie ukrywam, że te dwa mniejsze partnerstwa mają mocne plecy polityczne, więc niekoniecznie musi to być łatwo. Niemniej jednak trzeba rozmawiać. Trzeba rozmawiać najlepiej na argumenty, na argumenty rzeczowe i mam nadzieję, że samorządowcy z tych pozostałych partnerstw właśnie na te argumenty rzeczowe, merytoryczne się zgodzą. Wtedy przedstawiamy to do, do marszałka. Marszałek akceptuje, rozdziela pieniądze i możemy składać wnioski na projekty te kluczowe. Naszym projektem kluczowym, który już w grudniu ubiegłego roku członkowie partnerstwa wybrali, to jest właśnie poprawa sposobu segregacji śmieci, potocznie można powiedzieć budowa nowych PSZOK-ów, doposażanie starych PSZOK-ów. Ja bym bardzo chciał w Bielsku na przynajmniej dwóch, trzech osiedlach zabudowy wielorodzinnej ustawić właśnie te takie kontenery, bo, które będą też służyły tej selektywnej zbiórce w zabudowie wielorodzinnej, bo na razie z tym jest, z tym jest największy problem, ta odpowiedzialność zbiorowa, że ktoś jeden w bloku nie segreguje, powoduje, że po prostu no wszyscy na tym cierpimy. Jedna głupia reklamówka śmieci zmieszanych w całym pojemniku, powiedzmy na plastiki czy na, na papier, powoduje, że to już są śmieci nieposegregowane, za które musimy dużo więcej, dużo więcej płacić. No niestety tak, tak to wszystko e, dziwnie wygląda. Niemniej jednak e, zaczynamy pracę już w najbliższych dniach.
Te wszystkie starania i strategie zakładają, że każda właściwie gminka, choćby w naszym partnerstwie, będzie chciała swój PSZOK, Bielsk będzie chciał swoje kontenery na śmieci. Czy na przykład jest jakiś pomysł na zintegrowany system zagospodarowania odpadów w przynajmniej jakimś obszarze tego partnerstwa, typu na przykład Bielsk i okoliczne gminy?
Znaczy, na razie nie ma nic takiego. Ja cały czas wierzę, że po wyborach Sejm zajmie się ustawą o utrzymaniu czystości w gminach, bo to jest ustawa bardzo stara, nieprzystająca w ogóle do obecnej sy- sytuacji. Mamy te wojewódzkie programy zagospodarowania odpadów komunalnych. One też były już przygotowane wiele lat temu, natomiast rzeczywistość no, powoduje, że, że się wszystko zmienia. Łatwo jest powiedzieć, Unia narzuciła konieczność segregacji w tylu i w tylu procentach, tylko trzeba mieć narzędzia, żeby to można było wyegzekwować, bo ja pamiętam, kiedyś sam oglądałem w telewizji w jednej z miejscowości, w jednym z miast, niemałych miast, spółdzielnia mieszkaniowa otwierała kosze od godziny szóstej do godziny ósmej i stał pracownik spółdzielni, który sprawdzał, co, co jest wrzucane do poszczególnych kontenerów. Później było zamykane i drugi raz po południu też był, była wiata śmietnikowa otwierana. No nie o to chodzi. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby mieć taki system, który będzie systemem jak najbardziej efektywnym. No, Słyszałem też, bo spotykamy się z różnego rodzaju z, z samorządowcami z różnych terenów, są również takie pogłoski, że może jednak wcale niekoniecznie to gminy będą dalej zajmowały się zagospodarowaniem odpadów, tylko jednak zostanie przywrócony wolny rynek i, i podmioty zewnętrzne. Ale to mówię, przed wyborami nie ma co, nie ma co dywagować, bo teraz można obiecać wszystko, a później się okaże, że nie ma czasu na, na, na realizację e, takich przedsięwzięć. Także wiemy o tym dobrze, że jest obowiązek ustawowy posiadania P S Z O K u, ale nie trzeba daleko szukać. W okolicy Bielska jest tyle gmin, które nie mają swoich P S Z O K ów i, i jakoś, jakoś funkcjonują. Czy będzie to dalej egzekwowane? Ja myślę, że właśnie te wskaźniki, które dotyczą poziomu recyklingu, wymuszą na, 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 na samorządach określone działania, bo minister nie będzie się szczypał, tylko będzie nakładał karę za niezrealizowanie odpowiedniego poziomu. Także lepiej wydać pieniądze na jakąś inwestycję, aniżeli płacić kary w takiej samej wysokości jak wartość tej, tej inwestycji. Śmieci każdy z nas produkuje i będzie produkował. Nie da się zbudować tego świata bez odpadów komunalnych. No też za chwilę się ma pojawić przepis prawny pozwalający na kaucjowanie butelek, czy to plastikowych, czy butelek szklanych, ale dopóki tego nie ma, no to to też my nie wiemy. Ja bardzo bym chciał, żeby była ta kaucja pięćdziesiąt groszy za każdą butelkę plastikową, bo to spowoduje, że tych plastików też będziemy mieli mniej. One może nie są najdroższe, jeśli chodzi o ten koszt ich zagospodarowania, bo najdroższe są odpady zielone i y, śmieci nieposegregowane. No niemniej jednak każde zmniejszenie tych kilogramów, które trafiają do instalacji w Hajnówce, spowoduje, że będziemy płacili mniejsze, mniejsze opłaty i, i o to chodzi. I o to chodzi. Od stycznia znowu wzrośnie minimalne wynagrodzenie, więc siłą rzeczy też i koszt funkcjonowania systemu odbioru odpadów wzrośnie, bo nie oszukujmy się, te osoby, które pracują na, na instalacji, czy chociażby jeżdżą śmieciarkami, zarabiają najniższą, najniższą krajową. Jeżeli ona wzrośnie o te kilkanaście procent, no to dla nas jest to automatycznie też wzrost kosztu funkcjonowania systemu.
A czy zmieni się też sposób zagospodarowywania tych odpadów? Bo oprócz kosztów, o których pan mówił, to jest też tak, że no, jest problem z zagospodarowaniem odpadów. Śmieciarka zabiera, no część zabiera instalacja w Hajnówce, część nie. Jest często tak, że trzeba po prostu szukać kogoś, kto odbierze te śmieci.
Trzeba szukać, tak jest.
Czy tutaj jest na to jakiś pomysł? I czy w, tej, w tym partnerstwie i w tej strategii jakoś to będzie nie wiem, no, rozwiązywane, czy będzie szukane rozwiązanie?
Tak ja, Znaczy, to nie jest ten poziom. To powinno być z poziomu parlamentarnego załatwione drogą ustawy, a następnie odpowiednich rozporządzeń. Ja też chcę przypomnieć, że strategia powstała w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i jednym z zadań lidera będzie jej aktualizacja.